Słuchajcie, jak nie lubię wstawać rano, chyba zresztą jak każdy. I teraz tak jadę robić kolejny materiał. No i zobaczcie, jakie widoki. No coś niesamowitego. Ta mgła to po prostu robi takie wrażenie, jakby się zaraz w chmury wjeżdżało. No coś pięknego. Naprawdę bardzo lubię taki klimacik. Dzień dobry, mili Państwo, witam Państwa serdecznie. Dzień dobry. Za moimi plecami, jak widać, słuchajcie, skoszone pole kukurydzy. I tak sobie taka refleksja mnie naszła też między innymi. Słuchajcie, kiedy 3 lata temu zaczynałem swoje rozmówki na temat humusów i mikroorganizmów, to widziałem, że ten temat tak błądzi gdzieś po lesie. To znaczy, <clears throat> zainteresowanie było, jest duże, ale też z takim, słuchajcie, z takim dużym dystansem i z takim przymrużeniem oka. Widziałem, że ta oglądalność rosła, tak, ale było mnóstwo pytań, tak nie do końca każdy jakoś tak, inaczej, tak sporo osób sceptycznie patrzyło i podchodziło do tematu właśnie mikroorganizmów. I dopiero z czasem wszystko zaczęło jakoś tak nabierać takiego jakiegoś tam tempa. Dziś na przykład, kiedy przeglądam YouTube'a, to coraz więcej filmów się pokazuje, coraz więcej firm zaczyna promować ogólnie bakterie, bakterie na rozkład resztek, <clears throat> ale też zaczyna dużo się mówić ogólnie o bakteriach, które wspomagają glebę, między innymi bakterie azotowe, bakterie fosforowe i tak dalej, i tak dalej. To znaczy, że ten trend ogólnie bakterii, on idzie, słuchajcie, naprawdę w dobrym kierunku. Ale okej, słuchajcie. Okres pożniwny to tak naprawdę można powiedzieć, że jest to no, początek sezonu, prawda? Ogólnie, słuchajcie, jakby nie patrzył, to wszystko zaczyna się od ziemi, od gleby, a wielokrotnie słyszę, będąc na gospodarstwo, tak jak na przykład teraz jeżdżę, że słuchaj, ziemi nie oszukasz. No i to jest akurat, słuchajcie, prawda.
To znaczy, że nie możemy zapomnieć ogólnie, słuchajcie, o temacie, jakim jest ogólnie mineralizacja resztek pożniwnych, zwłaszcza po kukurydzy. Dlatego przypomnę, wiem, że wszyscy o tym wiedzą, ale warto czasami pewne rzeczy, słuchajcie, przypomnieć. I powiem Wam tak, w zależności od odmiany, w zależności też od plenności, ma to wiele czynników, tak, ale między innymi też przeznaczenie, od typu gleby i tak dalej, i tak dalej. Ogólnie szacuje się, słuchajcie, że na jednym hektarze po zbiorze kukurydzy zostaje nam około, słuchajcie, i tutaj, żeby nie było zaraz aferki, to jest, mówię, około przyjmuje się od 80 do 190 kg azotu, 40 do 80 kg fosforu i do 350 kg potasu. I teraz słuchajcie, gdyby tak to wszystko porównać dzisiaj z cenami nawozów, to teraz powiem to ja, że matematyka i ekonomia same w tym przypadku mówią za siebie. No i słuchajcie, tych dwóch rzeczy tutaj no niestety, ale się też nie oszuka, prawda? Więc słuchajcie, ogólnie warto to wszystko tak zmineralizować, żeby później to we właściwy sposób, no mówmy to kolokwialnie, żeby to po prostu z powrotem wszystko odzyskać, no tak krótko mówiąc. Ale to nie wszystko, bo powiem Wam tak, pozostaje nam jeszcze temat ogólnie próchnicy. To jest taki ostatnio bardzo kłótliwy tutaj temat, tak? No ale słuchajcie, ogólnie jest tak, że pozostawienie słomy czy jakiejkolwiek materii, innej materii organicznej ogólnie ma wpływ na kształtowanie poziomu próchnicy w glebie, jak również stosowanie humusów. I tutaj nie ma co ukrywać. Ale, moment, dobra, słuchajcie, uwaga, momencik, zatrzymajmy się, bo to jest ważne, co to teraz powiem. Słuchajcie, wydajność mineralizacji, słuchajcie, w dużym stopniu zależy od intensywności namnażania i przede wszystkim od ilości mikroorganizmów, które tę mineralizację prowadzą. No tutaj tego się też nie oszuka. Słuchajcie, ja stosuję azot, ktoś powie, tak? Inny będzie za chwilę krzyczał, ja stosuję wapno i to też pomaga. Tak, zgadza się, proszę Państwa, ale Stosując azot na ściernisko, my w tym momencie namnażamy, słuchajcie, wszystkie, ale to naprawdę wszystkie grupy bakterii, łącznie z tymi, które powodują procesy gnilne, tak? I więc jeśli nie mamy zrobionych badań i jeśli nie wiemy, ile już azotu mamy w glebie i zaczniemy go mocno dawkować, no to możemy doprowadzić do niekontrolowanego, słuchajcie, wzrostu mikroflory glebowej, która najpierw zmineralizuje resztki pożniwne, a potem weźmie się za rozkład próchnicy, która głównie składa się z węgla, no i mamy po zawodach. Dziękuję, do widzenia i w glebie znowu zaczyna robić się nam jedna wielka lipa. To znaczy, że wracamy z powrotem od samego początku, tak? Krótko mówiąc, już nie przeciągając, NPK ile się da i wtedy tak, bo coś nie rośnie, znowu dorzucamy azot, coś nie za bardzo, no to trochę magnezu i robimy to znowu tak w sposób niekontrolowany, bo no po prostu nie wiemy, co się dzieje i zaczynamy nawozić, znowu nawozić, no i praktycznie koło się zamyka. Słuchajcie, dlatego dzisiaj, tak dobijając do brzegu, chciałem Państwu przedstawić, słuchajcie, dwa produkty, tak? Pierwszy produkt to jest Full Terminator na resztki pożniwne i drugi preparat to, który nazywa się Bi słoma. I teraz tak, Bi słoma. Po co i na co? Więc tak, Full Terminator, moi drodzy, zawiera specjalnie dobrane składniki mineralne oraz kwasy humusowe, które bardzo fajnie, które przyklejają się do słomy, no i dzięki temu Terminator stymuluje wzrost pożytecznej mikroflory saprofitycznej, która bierze udział w rozkładzie resztek pożniwnych, ale też utrzymuje wilgoć, co jest ogólnie na chwilę obecną bardzo ważne i ma naprawdę bardzo duże znaczenie. Bakterie w ziemi dostają, słuchajcie, takiego strzała, takiego kopa wręcz, tak? Tak jak powiedziałem, Full Terminator przylepia się do tych resztek pożniwnych, do tych wszystkich, które nam tutaj, słuchajcie, zostają, tak? On się tutaj oblepia, przeorujemy to, czy no nie wiem, no w tej chwili są, słuchajcie, już się tyle nasłuchałem, są różne metody, tak, ale przykrywamy to ziemią, no i w tym momencie, tak jak powiedziałem, bakterie, które są już w ziemi, one dostają takiego, wiecie, wstrząsu, dostają strzała z pożywki i zaczynają zabierać się za rozkład resztek pożniwnych, a uwierzcie mi, Full Terminator naprawdę bardzo fajnie te wszystkie resztki pożniwne rozkłada.
Ważne jest też to, że słuchajcie, Full Terminator nie zatyka, <laughs> no tak, i tu nie boję się powiedzieć, słuchajcie, Full Terminator nie zatyka opryskiwaczy. Nie ma tutaj takiej możliwości, żeby cokolwiek, komukolwiek coś się przytkało. Obojętnie, słuchajcie, jakimi dyszami tutaj będziecie pryskać, Full Terminator po prostu wlewacie, mieszacie i on się pięknie rozpuszcza i no i po prostu każdy opryskiwacz po prostu przyjmuje tą ciecz roboczą i wypryskuje praktycznie wszystko do zera. Także pod tym względem Full Terminator to jest naprawdę bardzo fajna, fajna sprawa i polecam, słuchajcie, żeby chociaż popróbować, zobaczyć, jak to działa. Co do bisłomy, to tu, słuchajcie, jest już taka, to jest taka petarda z bakterii i tutaj naprawdę też nie ma lipy i nie ma tu co ogólnie, słuchajcie, dużo gadać. No jednak bisłoma no, robi robotę. Ale słuchajcie, bisłoma ogólnie zawiera bakterie z rodziny Bacillusa, no i niepatogenne grzyby, ale <clears throat> przepraszam, ale słuchajcie, to w jakich ilościach, słuchajcie, to w jakich ilościach, że no ciężko mi jest tak, słuchajcie, powiedzieć, no w jakich ilościach, ale naprawdę przyjmijcie to, że w jednym gramie tych JTK to już po prostu liczymy naprawdę, no jest tego tak bardzo dużo, że ilość jest naprawdę mega imponująca, ale to musicie sobie sami sprawdzić, już nie będę tutaj mówił, tak? I teraz tak, słuchajcie, ogólnie bisłomę można mieszać z czym się chce, tylko trzeba pamiętać o jednej rzeczy. Bisłomę nigdy nie łączymy z fungicydami, dlatego że w środku są właśnie te pozytywne te grzybki. No i niestety w połączeniu z fungicydami już tych grzybów pozytywnych nie będziemy mieli, więc po prostu szkoda, szkoda, szkoda po prostu kasy, więc z tym jednym akurat nie mieszamy. I teraz tak, <clears throat> jeśli macie gleby słabe albo mocno przenawożone, tak, gdzie macie duży problem z resztkami pożniwnymi, ogólnie to też to, co widać, tak, bo sami o tym widzicie, sami o tym wiecie, tak, to polecam naprawdę tą bisłomę, bo bisłoma, uwierzcie mi Państwo, że naprawdę tą robotę nam tutaj zrobi. Także to już powiem Państwu tak, ogólnie te dwa produkty to są już takie naprawdę mega specjalistyczne środki, które zagwarantują nam sprawną mineralizację bez utraty próchnicy, a co za tym idzie, no, poziom próchnicy wręcz zacznie nam się po prostu podnosić. No, a przede wszystkim nam też między innymi o to chodzi, dlatego że też no, mamy te czasy takie, gdzie ta susza też zaczyna występować, a im więcej próchnicy, to nikomu nie trzeba mówić, Jednak ta wilgoć w glebie będzie utrzymywana o wiele, wiele dłużej. I teraz jeszcze tak, proszę Państwa, na koniec dodam, że kukurydza, no tak, powiedziałem, co miałem powiedzieć, ale żeby teraz trochę, może nie tyle chcąc włożyć w kij mrowisko, ale nie boję się powiedzieć ogólnie, słuchajcie, że kukurydza ogólnie to jest jedno wielkie siedlisko zła. I powiem Wam tak, zauważyłem taką jedną zależność, że tam, gdzie kukurydza jest w pobliżu, gdzieś powiedzmy tak jak mamy tutaj, tu mamy kukurydzę, po drugiej stronie mamy w tej chwili, no teoretycznie, tak, mamy zasiany powiedzmy tam jęczmień czy inne zboże, to jest wręcz pewne, że za chwilę w tym jęczmieniu będzie nam siedzieć jakaś mszyca albo jakieś inne dziadostwo, czy jakieś tam inne towarzystwo, no i na bank wejdzie to w zboże. No powiem szczerze, że tutaj już tak jak rozmawiam z ludźmi jeżdżąc po polach, to wygląda to tak. W latach, gdzie nie była kukurydza ogólnie sadzona, wszędzie na polach nikt nie słyszał w ogóle o jakichkolwiek tam wirusach i o czymkolwiek, żeby cokolwiek się tam na zbożach działo. Jak tylko ktoś wpadł na genialny pomysł, że zacznie uprawiać kukurydzę, wszędzie dookoła na dzień dobry albo coś żółknie, albo coś kogoś podżera i no halo, no kukurydza. Słuchajcie, dobra, reasumując, żeby nie brzmiało to jak reklama z lat 90., resztki pożniwne, takie właśnie między innymi tutaj, jak mamy tutaj kukurydzę, które są rzeczywiście twardym zawodnikiem, więc taki twardy zawodnik potrzebuje również twardego zawodnika, jakim jest między innymi właśnie Full Terminator albo Bisłoma. Także albo jedno, albo drugie, albo jedno i drugie. Także moi kochani, bardzo gorąco polecam, jeśli macie ochotę, no pochylcie się, żeby zainteresować się tym produktem, między innymi właśnie Full Terminatorem, bo naprawdę produkt fajny, robi robotę, nie zatyka opryskiwaczy, także myślę, że praca z Terminatorem to jest po prostu jedna wielka, czysta przyjemność. Bardzo Państwu dziękuję za uwagę. Polecam się serdecznie. Zawsze odpowiadam na wszystkie pytania. Także życzę miłego popołudnia, wszystkiego dobrego i trzymajcie się do następnego razu. Cześć!